Grudzień to czas już przygotowań do świąt i z tej okazji też prezydent Wrocławia Jacek Sutryk zaprosił seniorów na takie spotkanie opłatkowe. Na sali znajdują się sami, bym powiedziała, sędziwi, często też samotni seniorzy, którzy mimo wszystko angażują się w różne działania we Wrocławiu.
Jest tutaj na sali kilka, być może kilkanaście organizacji, różnych organizacji senioralnych i to daje nam świadomość, jak różnorodne jest środowisko senioralne Wrocławia. Jak różne są potrzeby, jak różne spełniają te organizacje cele. Ale jedno jest pewne, wszystkie one działają w interesie seniorów.
Piękne wycieczki, piękne spotkania po mieście z przewodnikiem. Też bardzo fajne są.
Braliśmy udział w wykładach na temat choroby Alzheimera, przebywanie wśród rówieśników, wymiana poglądów, doświadczeń, oczywiście też miłe chwile na wspólnej zabawie dają poczucia bezpieczeństwa, że nam to nie grozi po prostu.
Seniorzy to jedna trzecia mieszkańców Wrocławia, więc myślę, że my wszyscy musimy o tym pamiętać i dbać o ten taki najważniejszy fundament miasta.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia dla wszystkich seniorów składamy najserdeczniejsze życzenia. Więcej radości, miłości, uśmiechu na twarzy, który daje poczucie bezpieczeństwa i otacza nas takim serdecznym, dużym sercem. Wszystkiego najlepszego.